Janetka, chodź, zrobisz babci porządek w telefonie. Otwórz książkę. Listę kontaktów, babcia. I dyktuj, no. Alina Działka. Zostaje dalej. Antek Szambo. O, antek od szamba z działki. Muszę drynnąć za pamięci, bo się zapchało i fetor się niesie. Fu! Celina. Poszła. Usuwaj się, znaczy. Pokłóciłyście się? Może się jeszcze pogodzicie, babcia. Do piachu poszła już w zeszłym roku. Patrz, a w książce dalej siedzi, no. Danka Ślepa. A, to zostaw mnie, ja do niej na masaże chodzę, nie ma lepszej, niby ślepa, a masuje tak, jakby widziała. Mówi się niewidoma, babciu. Przecież ja do niej nie mówię ślepa, co ty zdurniałaś, Janetka? Danka do niej mówię, no, bo na ty jesteśmy. Eugeniusz. No i tu mamy zagwostkę, znak zapytania jest, bo on zawał miał i tak licho wygląda. I nie wiem, czy usuwać, czy jeszcze go przytrzymać. Weź mi tam do Marysi wybierz, no, to żona jego jest, no. Marysia gaduła, wybieranie. No, cześć Marynia, moja kochana. Jak tam genio? No. Ojej! Kasuj, Czanetka. Nie ma co trzymać, kasuj. No, może jeszcze wyjdzie z tego chłop, no, no. Ja muszę kończyć Marynia, bo ja w windzie jestem i słabe zasięgi mam, no, no. Rachcia, genio w piach, no i po chłopie. Genio, jaja. Kasuj dziada. Z buka przywiózł hamidło, no. Jak ojciec na patelni.